Witam, witam widzowie i fani tego typu. Ja sobie oglądam filmiki, które w roku 2012 roku dobre wspomnienia. Jak sobie to oglądam, to sobie wspominam tamte lata, te pierwsze filmiki, które naprawdę to się nakręciło cały świat, jak się mówi, widzowie fani. Po prostu kiedyś byłem młody i głupi, jak się mówi, widzowie fani. Tak sobie tak oglądałem właśnie poszczególne filmiki z roku 2012 roku i tak właśnie sobie myślę, widzowie fani. Co mnie podkusiło, żebym ja tak wariował na początku? Może jakaś, wiecie co? Ja tak myślę sobie, widzowie fani. Może dlatego nie wiedziałem, na jakiej zasadzie się to je. Jak trzeba podbić, żeby ludzie oglądali, dawali suby i inne rzeczy. No, prawda, widzowie fani, kiedyś byłem strasznie podatny na hejty. A teraz mam to. Przepraszam gdzieś, widzowie fani, dlatego nie zwracam na to uwagi. Kto plotkuje, to ten jest wiadomo, powtarzać nie będę, widzowie fani. Ale tak jest, jak sobie obejrzę, taka łezka wokół mi się zakręca. Tamte lata to były właśnie bardzo fajne, pamiętam, widzowie fani. Fakt faktem, że byłem podatny na hejty. Strasznie, dlatego tak się działo. No ale tak zrozumiałem z czasem, no to tym człowiek starszy, tym jest mądrzejszy. No ale tak popatrzyłem sobie na te stare filmiki, to uwierzcie mi, że duża różnica się zrobiła, bardzo duża różnica. Kiedyś strasznie wariowałem na filmikach. Założyłem. Tak sobie oglądałem te filmiki. A teraz wyluzowany, spokojny jestem, wyciszony w ogóle, widzowie fani. Już nie ma tej agresji, jak było kiedyś, widzowie fani. Ci, co mnie od początku oglądali od roku 2012 roku, no to wiecie, jaki byłem podatny na hejty, na jakieś tam plotkowanie i inne rzeczy. Ale zrozumiałem później już tego to, że nie ma sensu odpowiedzieć na tych takich pajaców, którzy ala hejtują, bo to nie jest hejt, tylko to jest wygłupy, jak widzę. Hejt to trzeba umieć hejtować. Tak zacznę. Wy twierdzicie, widzowie fani, że dlaczego mnie hejtują?
Hejt jest i będzie. I to nie znaczy, że tylko ja. Bo to innych ludzi, którzy bardzo są znani na YouTubie, też są hejtowani. No ale coś wam powiem, no. Na to się nie zwraca uwagi. Trzeba iść do przodu, jak się mówi, widzowie fani. No i dlatego powiedziałem stop, nie zwracam uwagi na hejty, mam to gdzieś, bo wiem, że to nie jest prawdą, tylko mam to głęboko 4 litery, widzowie fani. Z czasem później ja musiałem się tego nauczyć, tego wszystkiego, widzowie fani, no i nauczyłem się jedno, nie zważać na pajaców, tylko iść do przodu. I to jest właśnie to podstawą. I zobaczcie, widzowie fani. Może ten film był kiedyś dobitny, bo to były moje pierwsze vlogi, które były nieładane, ale wy jakoś tak podłapaliście, no nie wiem jak to powiedzieć, podłapaliście moje zachowanie. Widzowie fani. Tak założyłem tak moją uwagę, widzowie fani, że to jest podłapaliście. Pytacie nieraz, nie dwa, dlaczego nie chcesz tak wrócić do tamtych lat? No, z tego powodu, że ja wyrosłem z różnych zabaw, hejty, zaczepki, plotkowanie. Ja już po prostu wyrosłem z takich zabaw. Kiedyś tak jak byłem głupi szczeniak tego i się bawiłem, ale później z czasem powiedziałem, nie, nie ma sensu tak robić. No i postanowiłem się cholernie zmienić, jak widzicie, widzowie fani. Ja jestem wyciszony, jak mówię, spokojny. Ja jestem człowiek już, po prostu się zmieniłem. Zmieniłem się, wyciszyłem się, widzowie fani. Przestałem być taki, jak się mówi, agresywny wobec was, widzowie fani. No ale widzicie, jak się mówi, każdy człowiek się uczy na błędach. Nie ma takiej osoby, żadnej osoby nie ma, żeby się nie uczyła na błędach. No właśnie, widzowie fani. To jest właśnie to, co ja mówię. No ale co? Każdy człowiek się uczy na błędach i później nie wchodzi do tej samej rzeki, jak się mówi, widzowie fani. I to jest podstawą w życiu, żeby nie wchodzić w to samo gówno, co kiedyś. I to jest, pamiętajcie, widzowie fani, że przez te lata, jak skumulowałem sobie swoje zachowanie tego i teraz jestem po drugiej stronie, jest duża różnica.
Zobaczcie sami. Dokładnie na filmikach tego, że po prostu zmieniłem się. Zmądrzałem, jak się mówi, widzowie fajnie. No właśnie. I to jest właśnie to, trzeba w życiu sobie dawać radę. Tak mówię, widzowie fajnie. Ja się staram ze wszystkich tego, a dwa, zamawiacie te pozdrowienia, bo ja czekam i czekam. Ja wiem, że dzisiaj jest niedziela, leżycie kaca, <laughs> jak się mówi, z wczorajszego dnia, tych jakichś melanżów, nie melanżów. A dzisiaj teraz zdychacie. No tak, bo jutro do szkoły, do roboty, to musicie dzisiaj zdykać, jak się mówi, widzowie fajnie. Tak mówiłem. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Trzymajcie się, bam, bam.